Wyobraź sobie, że znajdujesz pisklę, na przykład wróbla, które wypadło z gniazda. Pewnie chciałbyś mu pomóc. Zanosi się do domu i chcesz przygotować mu miejsce oraz go nakarmić. A na pytanie już ostateczne, jak i czym karmić uratowane piskle, gdzie je trzymać, jak je uratować, postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Ja jestem Dejtu i zapraszam na finalny odcinek serii Ratowanie Ptaków. Ale jeszcze przed rozpoczęciem filmu bardzo wielkie podziękowania za 37 subskrypcji. Cieszę się niezmiernie i mam nadzieję, że dobijemy jeszcze więcej. Ale bez zbędnego gadania wracamy do odcinka. Okej, więc w poprzednich filmach mówiłem, że podlotów nie bierzemy, które pisklęta potrzebują naszej pomocy i jak wprowadzić odchowanego ptaka do natury. Jednak najważniejsze dopiero przed nami, czyli czym karmić piskle, kiedy je uratujemy i przy okazji, gdzie je też trzymać. Ale do rzeczy. Zaczniemy od miejsca, gdzie powinniśmy trzymać pisklę. Jeśli ptak nie ma urazu w postaci ciągnącego ze sobą skrzydła i nie krwawi, ale jest osłabiony, trzeba przygotować zastępcze gniazdo i go ogrzać. Najpierw można w rękach, a potem na przykład lampką o mocy do 40 W nie więcej. Znajdź jakieś pudełko plastikowe i wyściel je na przykład papierem toaletowym lub tkaniną, z której nie wychodzą nici. Jeśli wychodzą, ptak może później być kaleką, więc miej to na uwadze. A pudełko, które przygotowałeś, najlepiej wsadzić jeszcze w drugie pudełko papierowe i pisklę także możesz wsadzić w ciepłą skarpetę, jednak nie trzymaj go tam cały czas. Lampa powinna stać około 20-30 cm od gniazda i również powinniśmy postawić pojemnik z wodą, dlatego że lampa wysusza powietrze. Pod żarówką ptak musi być okryty tkaniną. Powinniśmy pisklę obserwować, bo jeśli ptak dyszy, to znaczy, że jest za ciepło, a jeśli ma zimne nogi, to jest dla niego za zimno. Temperatura w gnieździe powinna wynosić 35 stopni około. Oczywiście ogrzewamy tylko nie w pełny lub w ogóle nieopierzone pisklęta. A teraz zajmiemy się tym, które pisklęta i jak je karmić. Bo każdy ptak ma inną dietę, a to jest najważniejsze, jeśli chcemy utrzymać pisklę przy życiu. Będę mówił kolejno o grupach ptaków, czym je karmić, a zidentyfikowanie pisklęcia pozostawiam Wam. Każdy amator zna te ptaki dobrze, a one powinny jeść mieszanki ziaren, a małe pisklęta muszą jeść mieszankę kanaru i prosa, które można kupić w sklepie zoologicznym. Ziarno zalać wrzącą wodą, następnie dodać specjalne witaminy dla ptaków i wystudzić, a potem na przykład przez strzykawkę wkładać ptakowi do dzioba. Starszym pisklętom można dodać inne ziarna, takie jak pszenica.
Sikory, pleszki, kopciuszki, rudziki i pokrzewki to ptaki z dziobami owadożerców. Najlepsze dla nich są larwy mączniaków, które można łatwo także kupić w sklepie zoologicznym. Pisklętom należy dawać owady bezpośrednio do dzioba i muszą jeść 1-2 razy na 2 godziny, aż do zmierzchu, oczywiście od świtu. Jeśli nie mamy dostępu do zakupienia larw i owadów, można jedynie zastosować pokarm zastępczy z jajka, tak zwanego na twardo, lub twarogu. Jednak nie nadaje się on do dłuższego karmienia. I teraz powiem Wam o mieszance nabiałowej, ponieważ jest to znany pokarm dla piskląt. Będę potem wspominał o niej, więc macie tutaj przepis stworzony przez Bielikowego. Szpaki, drozdy, kwiczoły i z rodziny drozdowatych. To także ptaki owadożerne, jednak odporniejsze niż wymienione wcześniej. I te ptaki możecie karmić po prostu mieszanką nabiałową. U nich też można chwilowo zastosować pokarm z jajka lub twarogu. Oczywiście tak samo jak u owadożerców małych, czyli chwilowo. Sroka, wrona, kawka, sójka, kruk, gawron. Te ptaki są jeszcze bardziej odporne, ponieważ są to ptaki wszystkożerne. Je także karmimy mieszanką nabiałową, jednak najlepiej dodać też owoce lub gotowany ryż. Oczywiście owoce też gotowane. Wróbel, zięba, mazurek, makolągwa i ziarnojady. To ptaki, które jedzą różnorakie ziarna, jak mówi sama nazwa. Najlepszym pokarmem dla nich są specjalne mieszanki do odchowu młodych papug, ale w Polsce trudno o te produkty, więc należy karmić pisklęta mieloną karmą dla kanarków. Karma ta składa się z kanaru i prosa oraz z kilku innych rodzajów nasion. Mielimy nasiona np. w moździerzu lub w młynku do kawy i zalewamy wrzątkiem. Studzimy i nakładamy niewielkie porcje na tępy koniec wykołaczki, a na koniec podajemy pisklęciu do dzioba. I ostatnia informacja, którą musicie znać. Bardzo ważne jest pojenie piskląt. Należy to robić strzykawką i nie robić tego pod żadnym pozorem podczas jedzenia. Po całkowitym karmieniu tak, ale nie podczas. Najbezpieczniej, jeśli mamy małe pisklę, przykładać strzykawkę do dzioba i wypuścić kroplę wody. Ptak najprawdopodobniej poczuje wilgoć i spije wodę. Kiedy znajdziemy się w takiej sytuacji i podejmiemy się wyzwania odchowania pisklęcia, mamy przeczucia, że zrobię coś nie tak i będzie to moja wina. Jednak pamiętaj, chcesz tylko pomóc. W naturze było to zawsze, a ty tylko chciałeś uratować pisklę. A ja życzę Ci powodzenia, jeszcze raz dzięki za 37 subskrypcji i do widzenia.